Siemanko, witam wszystkich w dzisiejszym filmie. Dziś przychodzę do was z małą niespodzianką. Na moim serwerze ljaymc.pl ruszyła nowa gra o nazwie Squid Game. Są to wszystkie gry, które pojawiły się w serialu, przeniesione do świata Minecraft. Serdecznie zapraszam do zagrania i wspólnej zabawy, a przed wami moja pierwsza rozgrywka. Jeżeli lubisz moje materiały, to zostaw suba na tym kanale, zajmie ci to 2 sekundy i zawsze możesz później zmienić zdanie. Dziękuję i miłego oglądania.
To sobie tam kucniesz.
Tym razem robię dwa skoki i staję w kurwa w miejscu.
To bez spacji musisz.
Aaaa! Stój!
I odpadasz.
Stanąłem przed.
A jednak.
No! Ale ty, wiesz co? Ja wylądowałem. Ja wylądowałem w momencie, kiedy było czerwone. Dosłownie.
To wiesz co? Nie skacz, tylko biegnij. Jest wtedy większa szansa, że... Jak cię nie zabiło? Normalnie na czerwonym u mnie.
Nie. <laughs> Ja staję od razu, pierdzielę to.
Normalnie.
<laughs>
Ale ile odpadło? 13 osób. Stój! <laughs>
Nie, teraz już kurwa nie dam za wygraną.
Tutaj też fajnie by było, jakby dało się popychać, ale by przeszkadzali za bardzo, mi się wydaje.
Ta, nie, to by było wtedy straszne. Sfokusowałby ci się jeden dzban i wiesz.
No.
Tym razem nie zginę, kurwa, nie dam się! Nie dam!
I może być tak, że ta czerwony się bardzo szybko zapali też, na to miej na uwadze, że może być długo, ale może być krótko, nie?
Wiem, nie, ja tak bezpiecznie, bezpiecznie.
<laughs> Ale ile osób jest, może się uda.
Hy! Ne.
10 osób.
Ja robię dosłownie 2-3 kroki i staję, pierdzielę, kuźwa, mam dużo czasu jeszcze.
No spokojnie, minuta 40.
Ale jest stres, ci powiem, ty! Ja sobie nie wyobrażam, co by było, jakby moje życie było faktycznie na szali czymś takim.
No. <laughs>
No kurwa, paraliż.
Jak ludzie piszą, że im się ręce pocą, jak idą tą pierwszą grę.
No serio, no serio!
<laughs>
Naprawdę.
To jest śmieszne, naprawdę.
Ja też teraz przeżywam. Ja jakbym podłączył sobie pulsometr. O, dobrze się zatrzymałem.
<laughs>
O, żeż ty!
Dobra.
He! Nie, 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 nie kuszę losu.
No już prawie jesteś, ale myślę, że się skusisz. Myślę, że się skusisz i na raz to spróbujesz i padniesz.
Nie! Nie ma opcji. Nie!
O, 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 żyję.
Nie, bo by mnie złapało.
Mnie też. Dobra.
Ha! Jestem! Dobra! Woo!
<laughs>
<laughs> Ej, ale to było stresujące w ciul.
Chłopaki, czekajcie.
Ja pitole. O nie, to było straszne. Dasz radę, mordo, dasz radę. Jeszcze dużo czasu masz.
Patrz teraz, na raz. S.
O, skubany.
<laughs>
Ale nie, powiem ci, że jakbyś mnie bo ty mnie podpuszczałeś teraz. I jakbym to zrobił faktycznie, chciał zrobić teraz, to mnie złapało.
No.
To teraz pozostało 10 osób, no oj. Ja teraz chcę tylko nie spaść i spróbować zbudować, będzie super.
<laughs>
<laughs> Bo ja się boję, że ja spadnę.
Ale ile osób jest na tej grze?
Ja się boję, tu trzeba robić skoki na 3, nie?
Ja. Tak, ale uważaj, bo te bloki znikają w trakcie.
Ha, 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 i, ha, hu, ha.
Ale tylko raz. Już nie znikną jak coś.
A, okej, dobra.
Jestem. Tak jest, dawaj bloki.
Ile poodpadało na moście.
Niebieskie. Ej, dobra, będę robił.
Ja parasolkę buduję.
Kurwa, jak główny bohater normalnie będę robił te. <laughs>
<laughs> A ja mam koło.
Parasiolka. Dobra, lecim normalnie, kurwa, parasol, tak o. Tutaj ten tego, nie wiem na ile, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Tak, dobra. I teraz tutaj w bok będzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurwa, ciężkie! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, poczekaj.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A dobra, będzie sześć, dobra. I teraz jak jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to tutaj jest wtedy to. Okej.
2,
Ej, serio idzie się, kuźwa, tak łatwo pomylić.
3, 4, 5. To mi bardzo dobrze idzie.
Strasznie łatwo się idzie pomylić. Strasznie łatwo, kuźwa.
No, jest, fajnie.
Dobra, i tu na skos, dobra, i tutaj teraz, tutaj i tutaj. I tutaj, bo tu musi być na dwa grubości, dobrze. Tutaj, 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 and tutaj, and tutaj, nie? I jeszcze tutaj. I jeszcze coś źle zrobiliśmy tutaj. Jest! Aha! High five! High five, mordo!
Pierwsi? Czy nie?
Mordo, high five! High five! Yeah, high five! <laughs>
A, zrobiłem kółko i sam budowałem. Haha. <laughs> Ale
Dużo, dużo mi nie pomógł, ej, dużo mi nie pomógł, ciężko było. To, co ci mówiłem wcześniej, nie? Jak sobie nagrywałem te przebitki, nie?
to nie spadnij, bo umrzesz.
Serio, aha, no właśnie. Ten pierwszy moment, nie?
Mhm.
Budowania tego, Boże, no rączki, nie? Ty, ja się 5 razy musiałem zastanowić, czy na pewno wystarczającą liczbę bloków wybudowałem, czy nie za mało, czy nie za dużo, serio.
Mhm.
Czekaj, teralina będzie. Co ten leży tu? Ty, hopie, wstawaj!
No właśnie nie wiem, czy on wyszedł z gry, czy co?
Hopie! Ty, <laughs> nie wiem.
Chyba wyszedł z gry.
<laughs> Mordo, wstawaj! Nie śpij, zaraz będzie przeciąganie liny, chodź!
Tak, wyszedł z gry.
O, jesteśmy w jednym teamie, dobra, ale dawaj, klepiemy ich tam normalnie na pełnej. <clears throat> Dobra, go.
Dobra, ja idę pierwszy. Postaram się... O kurde, jak mnie wysadził.
Haja! Wow, spadłem, ale zrzuciłem.
To ja też.
Kto wygrał? <laughs> My!
My!
Yeah!
<laughs>
Ledwo, ale się udało. To trzech zostało. Czekaj, co teraz będzie? Teraz te kulki.
Kulki.
No kuźwa, pojedynek normalnie z administratorem tutaj kurwa na pełnej.
<laughs>
Ale nie, powiem ci, że bardzo, bardzo, bardzo fajna, fajna rzecz, naprawdę. Bardzo fajna giereczka.
I to jest śmieszne, zajęło nam to 2 tygodnie z budową map, z pluginem i z jakimiś tam mniejszymi testami, bo wiadomo, jeszcze błędy się zdarzają, no bo to tak naprawdę speedruna robiliśmy zrobienia tej gry.
I. No, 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 no.
Ale już zaraz będą.
Halo, kulek nie ma. Where is the kulki?
Ja już widzę jedną. Nawet dwie, bym powiedział.
Oh my god. To ja mam pecha jakiegoś.
O jest, ja, mam kulkę.
No, bym ci pożyczył, ale się nie da wyrzucić.
Uhu. <laughs> Nie, to by było ten.
<laughs> Jak wy sojusz macie.
To by było oszustwo. No to tak wygląda, wiesz, jak dwóch właścicieli sobie normalnie gra, wiesz, to tak by można było. Nie, mordo, to jest wszystko legit, zobaczysz se na YouTube. To się tam, wiesz, nie przejmuj. Czekaj, ja muszę tutaj tędy, dobra, widzę.
Ile masz?
5.
A ja 8.
6, 7, kurwa, dawaj!
O kurde, teraz to wyzbierałeś. O, widzę dziewiątą, dziesiątą.
Dawaj! Let's go! 8, 9, go!
Ja mam. <laughs> Łatwo.
Jeszcze jedna jest, mam! Aha!
3 osoby łatwo, ale mówię, jakby było z 15 osób na tej grze, to już się robi kwestia czasu.
Uhu! Dobra, no i kurwa decydująca, dobra, lecimy na pewno i zobaczymy, co to będzie. Ale to będzie fajne, bo będę mógł sobie wszystkie gry od razu wstawić jako taką jedną tą, jako taką jedną rundę, wiesz? A to jest spoko.
No, myślę, że jak zresetujemy, to zaczniemy od mostu, żeby w dużo osób przejść ten most i do ostatniej gry.
No, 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 no. Kto pierwszy?
Wtedy będzie miało sens.
Kto?
O, to drugi.
Okej. Ja.
Ja.
<laughs> O! O!
Kurczę, no, ale teraz ty...
A! Czekaj, pomyliłem się!
<laughs>
O, nie, bo powiem ci, tak daleko byłeś już ode mnie, że już nie ogarniałem co i jak, nie?
Ale jak daleko zaszedłem, prawie do połowy.
Dobre, dobre, ale fajnie, fajnie, fajnie było, naprawdę fajnie było, także to były właśnie Squid Games normalnie, rozumiesz, na pewno. To było wreszcie takie podejście, gdzie zrobiłem wszystkie gry, nie?
Dobra. LJ mogę SS.
Rób, póki stoję!
<laughs>
<laughs> Bo zaraz się ruszę.
Wszyscy. Czekajcie, zrobię wam zdjęcie.
Kurwa!
Nie widać cię.
Oblegali mnie, halo, nie widać, jestem tutaj.
O, dobra, mam.
<laughs> Prawo.
O, jest, pierwszy. Dobra, prawo.
O nie, dwa razy prawo, dobra.
Prawo, prawo. I co potem?
Prawo, prawo. Halo, zniknął.
Prawo. Kurde, nie widzę go.
Trzy razy prawo.
Prawo. Ciągle prawo.
Trzy razy prawo, cztery razy prawo.
I ciągle prawo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I lewo potem.
Dobra, potem lewo, po czterech prawo.
2 lewo. 3 lewo. 4 lewo. 5 lewo.
<laughs> O kurwa.
6 lewo. 6 lewo.
Raz, dwa. Tu nie przeskoczył.
No co za głupek.
Raz, dwa.
6 lewo jest. Co za głupek.
Nie, no co wy robicie, kuźwa? Oni po prostu oczyszczają nam drogę.
<laughs> Żeby się nie pomylić.
3, 4, 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem lewo chyba. No, a, ruszaj, dobra. Ja!
<laughs>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Nie! W ostatnim, come on!
11. Dobra, dzięki. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Nie, wiesz co, ja liczyłem, ale ja nie byłem na jednej stronie, wiesz? No i tu już przejdziesz.
Przecież pode mną się zarwało.
Co? Co? Cheatuch! Cheatuch!
Jest ostatnia gra, nie? I tutaj trzeba się wypchnąć z regionu.
A no właśnie, teraz ten.
A wyskoczył sam.
Czekaj, czekaj, no właśnie.
Nie mogę.
Czyli te... <laughs>
Ha, udało mi się.
No, wziął admina, wypchał, dobra i pojedynek.
Kurde, ale stres.
Moderator kontra właściciel, halo! Shirayuki kontra Mateusz, kto wygra? Kto wygra ten epicki pojedynek?
Chyba nikt.
O mój Boże!
O, nie, kurde.
O, o! Nie, nie da rady. O, ona jest dobra w PvP, ona się nie da. Zabiłeś się chyba, nie? Ta.
Tak.
No, o, to ci powiem, że ledwo, ledwo, nie?
Haha.
<laughs>
Obrażeniami wygrałem. Ja miałem z pół HP jeszcze.
Ha, łożesz ty w mordę kopane! Jak mnie chłop wydupcył w ogóle, ty!
<laughs>
Co to było? Chłop ma TikToka jakiegoś normalnie.
O kurde. Żyję. Żyję.
To nie, ty też jakiś odpalony jesteś. Nie, jak wygrasz znowu, to odpalony na pewno, nie? To nie ma opcji w ogóle.
O, pomoga mi. Kurde.
We dwójkę się klepią.
No jaki to jest jakiś dobry gościu.
No.
No nie, HP mi kończy się.
Dawaj!
Pada. No nie mogę go cisnąć.
Dawaj. O nie!
Nie.
Koniec.
Kurde.
Dobra, czekaj, jeszcze tu zostało kilku. Co tu się dzieje? To oni się ganiają w ogóle, ten ucieka.
<laughs>
Teoretycznie jak tak uciekasz, to w sumie jesteś w stanie później to porobić, nie?
Tak, zostać dosyć długo.
Ach, te emocje, ten pojedynek! No dawaj, kto wygra całą pulę pieniądzów? Go! <laughs> O, blisko już było. No! Kurde. O nie, jakie kombo zarzucił, nie! To już aura poleciała. <laughs> Fajnie, naprawdę, kurczę, fajnie, powiem ci, zaskoczyłeś mnie troszeczkę w ogóle tym, że tak, wiesz, napisałeś, o siema, zrobiliśmy Squid Game w Minecraft, nie, na serwerze, mówię, <laughs> że super, nie, jakby czekałem na to bardzo i wiesz, nawet ci nic nie pisałem, fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. I jesteśmy już po wszystkich giereczkach, jak oceniacie? Moim zdaniem wyszło naprawdę sztosik, przede wszystkim były emocje, a to chyba najważniejsze, bo bardzo często już przy niewielu minigrach mi brakowało przede wszystkim tych takich troszeczkę jakby tych emocji właśnie, tego takiego, takiej tej niepewności, że wiesz, że możesz w każdym momencie odpaść bardzo łatwo. Wystarczy jeden mały błąd i tu jest to zachowane, to mi się bardzo podoba i jest taki feeling właśnie serialu, więc jeżeli oglądaliście typowo serial, to bardzo dobrze się będziecie tu bawić. Jeżeli nie oglądaliście, to koniecznie musicie zobaczyć i wrócić później na serwerek i sobie po prostu zagrać. Tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, dziękuję Mateuszu za udział, za pokazanie mi tutaj jak się, how to play this game po prostu, bo to jest generalnie taki niekwestionowany mistrz póki co, a to zobaczycie albo już zobaczyliście wcześniej.
Proszę bardzo.
Ja tu jeszcze pozamiatam, tylko tak wiesz, jakieś inne konto se założę, żeby ludzie nie wiedzieli, że to ja <laughs> i wtedy wiesz, i wtedy będę tutaj zamiatał wszystkich.
Tak.
Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie, miłego dzionka wszystkim, do następnego, trzymajcie się i pa pa!
Pa, pa.